Jeżeli w Twojej firmie plan produkcji i plan sprzedaży to są dwa różne światy, jeżeli rosną Wam zapasy i za bardzo nikt nie ma pojęcia, dlaczego tak się dzieje, albo z drugiej strony co chwilę czegoś brakuje i produkcja stoi, albo macie problem, który wielu nazywa planowanie produkcji nam nie działa. Opóźnienia w dostawach do klientów rosną, żeby dowiedzieć się, kiedy co będzie wysłane, to trzeba pójść na produkcję i popytać. A do tego nie macie dobrych wskaźników, albo macie ich tyle, że okej, fajnie one wyglądają na prezentacji, ale tak naprawdę w niczym Wam nie pomagają. Jeżeli którykolwiek z tych problemów dotyczy Ciebie albo Twojej firmy, to prawdopodobnie jesteś w dobrym miejscu. Ja się nazywam Paweł Birecki i zawodowo jako konsultant i trener zajmuję się właśnie rozwiązywaniem tego typu problemów. Moimi klientami najczęściej są firmy produkcyjne, ale też dystrybucyjne czy usługowe, z którymi taką najczęstszą formą współpracy na początek jest diagnoza procesu, w trakcie której identyfikujemy, co tak naprawdę tam jest problemem, co powinniśmy zrobić, żeby ten problem rozwiązać, jaki kierunek rozwiązań obrać, po to, żeby później odpowiednio zaplanować działania. I tym kolejnym naturalnym etapem jest właśnie zaprojektowanie nowego rozwiązania, czyli co powinniśmy konkretnie zmodyfikować, jak ten docelowy proces powinien wyglądać, jakie powinniśmy mieć narzędzia, jaki podział obowiązków i co najważniejsze, kto, co, kiedy i jak powinien zrobić, żeby faktycznie ten nasz proces przenieść z obecnego punktu do tego naszego wymarzonego punktu docelowego, który powinien oczywiście przynieść nam fantastyczne wyniki. Form współpracy jest więcej, no bo mamy m.in. warsztaty i szkolenia, w trakcie których podnosimy i budujemy kompetencje zespołu po to, żeby on był samodzielnie w stanie zidentyfikować przyczyny problemów, zaprojektować nowe rozwiązania, później skutecznie je wdrożyć. Tych form współpracy jest dużo więcej, ale to, od czego na pewno warto zacząć, jest instytucja darmowych konsultacji. W opisie do tego materiału znajdziesz link, który możesz kliknąć, tam znajdziesz podgląd do mojego kalendarza, są takie półgodzinne sloty, które możesz zarezerwować. Możesz zarezerwować pół godziny, możesz zarezerwować dwa pod rząd, czyli godzinę albo nawet 2 godziny, tyle czasu, ile potrzebujesz. Możemy w trakcie tego spotkania omówić problem, z którym się mierzysz i zastanowić się, ok, jakie rozwiązania mogłyby tutaj zagrać, albo może masz już jakiś pomysł na rozwiązanie Twojego problemu i chciałbyś go po prostu z kimś skonsultować, żeby upewnić się, że nie idziesz w złym kierunku. To jest czas dla Ciebie, więc możesz swobodnie zdecydować, o czym w trakcie tego spotkania chciałbyś porozmawiać. Takie spotkanie też jest fajnym, takim trochę testem dla konsultanta, bo jeżeli szukasz partnera, który pomoże Ci faktycznie, czy to w formie szkolenia, czy to w formie projektu, zrealizować jakąś zmianę w organizacji, usprawnić coś, to po takim spotkaniu będziesz już miał lepsze zrozumienie i rozpoznanie tego, czy ja jestem odpowiednim partnerem dla Twojej firmy. Jeżeli nadal masz wątpliwości, to nie zwlekaj, nic Cię to nie kosztuje. Wejdź w link, kliknij, umówmy się na spotkanie i pogadajmy, bo może dostaniesz po prostu to rozwiązanie, to czego oczekujesz, a może też uda nawiązać się fajną współpracę. Także nie zwlekaj, klikaj, umawiajmy się i do zobaczenia. Cześć!